Chciałem opowiadać Wam o ludziach z pasją, o przyrodzie.
Jak żyć? Wygodnie żyć.
Jedna noc zmieniła wszystko.
Jesteśmy w Usnarzu Górnym.
Wojskowi z długą bronią ich zatrzymują.
Bo to są ludzie, prawda?
Na Podlasiu, czyli tu, gdzie mieszkam, rozpoczął się największy kryzys humanitarny, jaki pamiętam. Od samego początku jestem częścią tej historii. Informuję.
Nie jedli, nie pili.
Pomagam.
You save we our life.
Szukam zaginionych.
My son, please, please.
W tym miejscu spoczywał już nieżywy Ahmed. Prawdopodobnie mogą znajdować się ciała trzech migrantów.
Ustalam tożsamość zmarłych. Wspieram ich bliskich.
الاسم ياسين ستار جبار.
Mohammad Yassim. Jego grób oznakowany jest jako grób osoby niezidentyfikowanej. Współpracuję również z ludźmi, którzy nie są obojętni.
I albo jesteś po stronie tych, którzy pomagają słabszym, albo jesteś po stronie oprawców.
Moje media społecznościowe stały się ważnym źródłem informacji o tym, co dzieje się przy granicy z Białorusią. Kryzys się nie skończył, a ja robię to, co do tej pory.
Właśnie jadę w kierunku Hajnówki.
I będę robić nadal, niezależnie od wszystkiego. Mam nadzieję, że nie sam. Dlatego rozpocząłem współpracę z platformą Patronite, dzięki której każdy z Was może dołączyć do grona moich patronów. Wasze wsparcie pozwoli mi w pełni poświęcić się działaniom na pograniczu polsko-białoruskim. Z kolei w rozwoju mojego kanału YouTube'owego Czaban robi raban pomaga mi agencja Video Brothers. Wszystkim Wam dziękuję za wsparcie. Nie zapominajcie o kryzysie na granicy z Białorusią. Nie zapominajcie o ludziach, którzy wciąż walczą tu o życie.